Skończyłaś technikum hotelarsko-gastronomiczne i masz drugi zawód.
Tak jest.
Drugi, bo też skończyłaś oczywiście Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie. Czy to się nazywa technik hotelarski?
Technik hotelarstwa.
Cwa, ale to strasznie brzydka nazwa.
Beznadziejna. Poza tym jakoś taka trywialna mam, tak, jakaś taka dziwna.
Kojarzy się raczej z drutami.
A to jest piękny w ogóle zawód. Jakby przez technikum zaczęła się moja miłość do Włoch, bo tam miałam staż zawodowy z programu Leonardo da Vinci i pracowałam w restauracji w Spoleto.
Myślałam, że z Leonardo DiCaprio.
<laughs> Pamiętam, jak szłam do NFZ-u po takie zaświadczenie, bo byłam niepełnoletnia wtedy, że mogę jechać, że jestem ubezpieczona i byłam tak zestresowana tym faktem, że po to jestem i że będę jechała za granicę, że powiedziałam właśnie, że bo ja z programu Leonardo DiCaprio po takie zaświadczenie i pamiętam, że pan się bardzo ze mnie śmiał wtedy. <laughs> Ale właśnie tak zaczęła się moja przygoda z Włochami. Tam pracowałam w restauracji Trick Track i tak ten włoski już ze mną został. A technik hotelarstwa, zawód moim zdaniem wyśmienity, ponieważ uczy wielu rzeczy. Uczy ekonomii, uczy prawa, uczy managementu, uczy obsługi konsumenta, uczy gotować.
No i chyba gotować.